Szanowni Państwo, dzień dzisiejszy, ostatki, zbiegł się z świętem obchodzonym od lat, czyli świętem wszystkich kobiet. W imieniu własnym, w imieniu pana starosty, w imieniu całego zarządu męskiego zarządu część powiatu, na ręce pani wójt Barbary Robak chciałbym złożyć serdeczne życzenia, abyście panie zawsze były tak szanowane, tak wielbione, jak w tym jednym wyjątkowym dniu. Wszystkiego dobrego dla wszystkich pań.
Wszystkim paniom w imieniu własnym oraz myślę, że wyrażę tu życzenia wszystkich panów, którzy są na tej sali, ale i nie tylko. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, zadowolenia z życia osobistego, zawodowego, spełnienia wszystkich marzeń, dużo miłości i ciepła. Może krótki cytat. Kobieto, kobieto, choć tyle masz wad, cóż wart by był dzisiaj bez ciebie ten świat.
Dzisiaj życzę dobrej zabawy, a będzie się tutaj dużo działo. Patrząc na tych przebierańców, naprawdę gratuluję pomysłów. Pozdrawiam wszystkie koleżanki z kół gospodyń wiejskich i dziękuję Wam za tą współpracę i integrację z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi.
Gratuluję organizatorom po raz kolejnej imprezy jako ostatki. No dzisiaj to wyjątkowy dzień, bowiem zbiega się również z Dniem Kobiet. Nie wiem, czy kobiety tak zaplanowały w kalendarzu, że będzie to podwójne święto, ale serdeczne gratulacje dla pań z okazji Dnia Kobiet. Ale oczywiście jest to wspaniała impreza, wspaniała inicjatywa, że Powiat Tomaszowski we wszystkich dziedzinach organizuje w każdej gminie różne imprezy. Rokiciny oczywiście tradycyjnie organizują ostatki. Ja nie mogłem sobie odmówić, żeby nie przyjechać do Łaznowa, bowiem co roku tutaj jestem i fantastyczna impreza, kultywuje tradycję, znakomicie się ludzie bawią i oczywiście wracamy pamięcią do dawnych czasów, kiedy się też przebieraliśmy, bo nie ukrywam, że również się przebierałem. Było to fantastyczne, jako młodzi chodziliśmy również po znajomych, po sąsiadach, ale to nie tylko wtedy, bo muszę się przyznać, że w poprzednią sobotę byłem na balu karnawałowym, gdzie również się przebrałem i większość z naszych uczestników tego balu była przebrana, co spowodowało, że ten bal był bardzo sympatyczny, w nastrojach bardzo dobrych. I myślę, że dzisiaj również ta zabawa będzie fantastyczna, bo już widać na samym początku, że ludzie się poprzebierali, a najciekawsze, że każdy ma jakiś pomysł na jakiś strój, na przebieranie się, to jest fantastyczne. Gratuluję i życzę, aby wszystkie inne gminy również poszły w ślady Rokicin, bo myślę, że ktoś tam organizuje, ale nie w taki sposób, żeby pokazywać na zewnątrz, szczególnie młodym ludziom, że taka tradycja jest, że przetrwała i należy ją oczywiście kultywować.
Ja w młodości, w latach dziecinnych Przypomnę, że pochodzę z gminy Rzeczyca, bogatą w folklor. Też bardzo często uczestniczyłem w przebieraniu.
Jako młody człowiek oczywiście przebierałem się w ostatki zawsze. Co roku tak było. Rodzice mnie przebierali za aniołka. Miałem takie bardzo blond włosy kręcone, robione i chodziliśmy po mieszkaniach, po znajomych, po rodzinie, zresztą i po obcych też. I mówię, i czasem trochę kieszonkowego z tego miałem. Było to bardzo, bardzo sympatyczne i zachęcam wszystkich do podtrzymania tradycji, żeby się jednak przebierali, żeby święcili te ostatki, ten ostatni dzień karnawału przed Wielkim Postem.
Ale jeszcze powinna być jedna rzecz zrobiona. Organizator powinien powiedzieć w regulaminie, zastrzec sobie, że każdy z uczestników, nie to, że obowiązkowo, ale byłoby dobrze, gdyby każdy przyjechał się lekko przebrany, tak jak ja to uczyniłem. Antek Socha, dyrektor Instytucji Kultury w Rzeczycy.
Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich z Zacharza, z gminy Będków, sąsiedniej tutaj gminy Rokiciny.
Chcemy podtrzymać tradycje, jakie zanikają i myślimy, że nam się to w miarę możliwości uda. Myślimy, że zabawa będzie fajna i będzie wesoła zabawa. A po mojemu to jeszcze winca się zmieniło na wsi, bo weźba ino tero taką mechanizacją. Cy przed wojną widział kto na chłopskich polach masyny i to jest te takie wielkie jak bizuny płockie. Nikt nie widział, bo ich przed wojną nie było. A dzisiaj na wsi masyna załoze, zasieje, skosi, wymłóci, siecki nażnie, smaty wypieze, a jak psyndzie niedziela, to nawet masynka elektryczno kobicie głowę wysusy. Jeno jak psyndzie chłopu głowę susyć, żadno masyna kobiety nie zastąpi.
Jury nie miało zbytniego problemu z wyłonieniem pierwszego miejsca. Miejsce to zdobyło Koło Gospodyń Wiejskich z Luboszew, które reprezentowało gminę Lubochnia. Pozostałe gminy reprezentowały podobny poziom konkursowy od podejścia nowoczesnego do obchodów ostatek, do tradycyjnych pieśni, jak i również do tradycyjnych opowiadań, jak kiedyś wyglądało obchodzenie ostatków na wsiach i miasteczkach. W imieniu całego jury gratuluję wszystkim zespołom. Poziom był bardzo wysoki, z roku na rok jest coraz większy, wyższy. Komisja postanowiła nie przyznawać trzeciego miejsca. Komisja przyznała drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich ze Studzianek, gmina Czerniewice. Kolejne drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich z Brzustowa, gmina Inowłódz. Kolejne drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich z Komorowa, gmina Tomaszów Mazowiecki. Drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich z Dębniaka, gmina Ujazd. Drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich z Zacharza, gmina Będków. Kolejne drugie miejsce dla grupy teatralnej Eratos z Rzeczycy, gmina Rzeczyca. Drugie miejsce dla Koła Gospodyń Wiejskich z Żelechlina, gmina Żelechlinek.
Przepraszam, jeszcze chciałam się zapytać, nie znalazły mi się jeszcze majteczki. Czy mógłby ktoś oddać? Chyba że ktoś ma taki sam rozmiar, nie ma sprawy, może sobie wziąć.
Organizatorem jest gmina, natomiast fundatorem nagród jest starosta powiatu tomaszowskiego. Jest jedna nagroda główna, w tym zakresie praktycznie jury było jednogłośne. Uzyska tę nagrodę Koło Gospodyń Wiejskich z Luboszew, z gminy Lubochnia.
Komisja zdecydowała o przyznaniu jednego pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce w czwartym powiatowym konkursie Ostatki Rokiciny 2011 w Łaznowie komisja przyznała dla Koła Gospodyń Wiejskich z Luboszew, gmina Lubochnia.
Oprócz tej nagrody również organizatorzy, czyli Koło Gospodyń Wiejskich z Michałowa, otrzyma również taką, bo ono nie występowało w konkursie, ale otrzyma również nagrodę za wkład pracy włożony. No i mamy wśród gości Marka Mazura, pana Marka Mazura, przewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego, który corocznie odwiedza i uczestniczy w tych naszych powiatowych ostatkach i tym razem również przywiózł nagrodę i ta nagroda, z tego co wiem, będzie przekazana dla Koła Gospodyń Wiejskich, tego, które zajęło się organizacją, czyli Koła Gospodyń Wiejskich z Michałowa.
Też od początku jestem na tych ostatkach. Zawsze mam przyjemność jakąś nagrodę wręczyć i ponieważ wszystkie panie z Koła Gospodyń Wiejskich wykonały ogromną pracę. Jedne na scenie, a drugie w kuchni. Dlatego też pozwoliłem sobie tą nagrodę, pozwolę sobie na ręce prezes przewodniczącej Basi Makowskiej wręczyć tą nagrodę, ponieważ nie jest lekka, a dzisiaj jest święto kobiet, więc nie będę obciążał panie, przekażę to z powrotem do mężczyzn, tam mężczyźni paniom to rozpakują i na pewno będzie służyła. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.
Wkrótce będziesz zabaw tańce, ponad.